Ła! Chodź, pokażę ci coś. Okej, ostatnio bawiłam się w otwierane drzwi. Mam takiego fioła i znalazłam coś odjechanego.
Mam nadzieję, że wynagrodzisz mi tę pobudkę od siódmej rano.
Patrz i podziwiaj.
Wow!
Ziom, chyba myślimy o tym samym.
Wybuchowa impreza na dachu!
Wybuchowa impreza na dachu!
Hola, hola, dzieciaki. To zbyt niebezpieczne. Nie ma mowy, żebyście odpierali fajerki beze mnie. <laughs> Proszę bardzo, mała. Pokaż wujkowi, jak się robi wielkie bum, bum, bum.
Jestem boginią zniszczenia!
<laughs>
Chwila, moment, macie na to pozwolenie?
Eee.
A ty masz pozwolenie na bycie sztywniakiem? <laughs>
<laughs> Hejo!
<laughs> I tu zatkało kakao. Miłej zabawy.
Ha, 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 ha. Ach, zabawa zabawa, ale to trzeba ogarnąć.
Użyjemy balonów z wodą?
W sumie, czemu nie?
<laughs> Ale rzucił! O!
No, soboty są właśnie po to, żeby robić durnowate rzeczy.
Durnowate rzeczy!
Durnowate rzeczy!
Ostrożnie, he, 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 he.
<laughs>
Za wujka Stanka. On nie jest wcale fajny.
Tylko najfajniejszy!
Ha, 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 dobrze, wystarczy. Wiecie co? Jak na rodzeństwo, to całkiem nieźle się dogadujecie.
Ha, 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 spokojnie, mamy jeszcze całe wakacje, żeby się nad sobą pastwić.
La, la!
Heh, tak, mamy dużo czasu. Dzieciaki, chciałbym wam coś, ee, muszę wam coś powiedzieć. No, bo to trochę skomplikowane. Ja w e skoczę sobie po kolejną puszkę. Ciesz się, póki możesz, Stan, w końcu i tak się dowiedzą. To już dzisiaj. Koczor Biedronka? Ach, ach, co jest? O mamusiu, a, a, a.
La! Cel zabezpieczony, teraz dom.
Co jest?
Mamy dzieciaki, możecie działać! Czysto! Czysto! La! Świnia zabezpieczona, mamy wieprza!